Hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dzisiaj na nowy daily vlog, na nowy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i cóż, lecimy z tym dniem. Ja właśnie jestem w kuchni, jak widzicie, będę przygotowywała moje śniadanie. Dzisiaj zachciało mi się owsianki, o mój brzuch już burczy, więc muszę już coś zjeść. Zachciało mi się owsianki, będę robiła owsiankę na mleku sojowym, które mi tutaj bardzo zasmakowało i w sumie jest najtańsze w sklepie, dlatego je wzięłam. Jeszcze mi smakuje bardzo, ale nieważne. E, szybko idę przygotować. Myślę, że owsianka będzie z e, troszkę miodu dam, troszkę cynamonu, troszkę dżemu. Zobaczymy, co tam na końcu wyjdzie, więc ja lecę robić, bo już jest jedenasta dziesięć, a ja około dwunastej muszę stąd wyjść. Um, I tak, do, zobacze- do zobaczenia już za chwilę w następnych klipach. Patrzcie, jakie to opakowanie owsianki jest ogromne. Jest to półtora kilograma, ona kosztowała tylko euro, dlatego je wzięłam. Ale po prostu to jest ogromne, jest większe niż moja głowa. I już wiem, czemu kosztowało tylko euro. To jest owsianka do mikrofali. Pierwsza spotkałam się z owsianką do mikrofali, bo w Polsce no, nie mamy zawsze taką zwykłą na mleko, na gaz. I ja właśnie robię tak samo normalnie jak w domu, mimo tego, że to jest do mikrofali, bo teraz się zorientowałam, że to jest do mikrofali, więc kiedyś spróbuję owsianki z mikrofali, jak będzie smakowała. A moja tam się gotuje, już nie mogę doczekać, bo jestem już bardzo głodna. Ale do mikrofali? Hmm. Hmm. Dobra, ja lecę. Okej, moje dzisiejsze śniadanie prezentuje się tak i ja właśnie zabieram się za jedzenie, bo jestem już bardzo głodna. Okej, ja właśnie wracam z polskiego sklepu. Lubię tam chodzić, ale <clears throat> była ulewa, taka bardzo, że bardzo. Znaczy ja wtedy byłam w sklepie, więc nic by się nie stało. Ale właśnie wracam do domu i była jedna jedyna ogromna kałuża na drodze. Co się stało? Auto jechało i mnie samo oblało. Ja to mam szczęście po prostu. To był pecha. I ogólnie dzisiaj strasznie wieje, ale tak bardzo, że jak szłam, to mnie zatrzymywało w miejscu, nie mogłam zrobić kroku do, do przodu. Dalej i właśnie pokazało mi się, że jest jakiś alert pogodowy dla Irlandii, więc zawsze będę czytała, o co chodzi. Ale chyba właśnie ten wiatr, bo jest okropny, jest straszny. Szłam i po prostu szłam w miejscu, bo nie mogłam iść, bo wiał wiatr. A ja już dochodzę do mojego domu, więc do zobaczenia później. Ja z moim jedzonkiem, kolejny raz makaron, teraz mam makaron z em, pieczarkami podpiekanymi. Do tego mam trzy rodzaje różnego sera, czyli mam goudę, mam mozzarellę i mam cheddar. I mam śmietankę osiemnastkę z polskiego sklepu, więc idę jeść, bo jestem mega głodna i do tego też dałam oregano, bo lubię oregano. I właśnie rozmawiałam z osobą, która tutaj się opiekuje tym domem, która z nami też mieszka, bo tu mieszkamy w czwórkę. Ja, dziewczyna z Brazylii, chłopak z Irlandii i ten chłopak z Bangladeszu, który się zajmuje tym domem, i ja z Polski. I właśnie rozmawialiśmy, że fajnie byłoby tak na przykład zorganizować wieczór, żebyśmy tutaj się wszyscy razem spotkali w czwórkę, na przykład coś pogotować z innego kraju, żeby po prostu tak było przyjemniej, żebyśmy też się poznali. Taki prawdziwy dom, żeby stworzyć. Więc jestem mega podekscytowana. Mam nadzieję, że to jak najszybciej wypali, że po prostu się w końcu wszyscy pozna- poznamy i że będzie fajna zabawa. A ja teraz lecę jeść i cóż, przyniosłam też tu swój komputer na dół, bo się okazało w ogóle, że jestem sama w domu. Bo jedna koleżanka z Brazylii właśnie pracuje, teraz ten chłopak, który się zajmuje domem, też pojechał do pracy, a ten chłopak trzeci jest u dziadków na weekend. E, więc cały dom dla mnie. <laughs> A ja lecę jeść i, i może coś pooglądam. Na, może pooglądam na Netflixie po prostu Sabrinę, kolejny odcinek. Zobaczymy. Chociaż troszkę się już przedam teraz z nim, bo za, za dużo oglądałam odcinków naraz. No tak już mam, więc chwilę muszę poczekać, odczekać i tak. Do zobaczenia później. Pa, pa. W ogóle dzisiaj jest cały taki dzień wietrzny, deszczowy, tak jak mówiłam, są różne alerty. I cóż, pada. Prawdziwa Irlandia. Deszczyk cały czas. Uuu. Okej, ja stwierdziłam właśnie, że idę zrobić pranie, bo muszę zrobić pranie i idę właśnie to wykonać. Nie wiem, czy mi ono wyschnie, bo nie mogę rozwiesić go na zewnątrz. Ostatnio rozwiesiłam bluzę na zewnątrz i mi szybko wyschła. Więc wszystko muszę zmieścić w pokoju. Mam nadzieję, że mi nie zawilgnie ani nic. Więc ja lecę robić pranie. Mm. Po prostu muszę zrobić, mi się nie chciało. Przez ostatnie dni myślałam o tym codziennie, ale jakoś tak to zostawiałam. I w końcu dzisiaj się mobilizuję, żeby iść to zrobić. <laughs> Więc lecę do pralni. I właśnie muszę przejść przez podwórko, a tam strasznie wieje. Dobrze, że nie leje, że tylko wieje. Ale yy, nie chcę tego robić, bo tu jest strasznie zimno. I lecę. O, słyszycie jak wieje? O, o, to jest nienormalne. Dobra. Ugh. Dotarłam. Teraz tylko się modlić, żeby się nie rozpadało, jak będę musiała wrócić. Okej, ja właśnie wychodzę z mojego pokoju i idę po pranie. Przynajmniej mam taki zamiar, taki plan, ale nie wiem, czy on wypali, czy nie, bo widziałam, że na dole strasznie pada deszcz i to jest najgorsze miejsce w tym domu, najbardziej się go zawsze boję, czyli schody. One są takie strome, że zawsze myślę, że się wywalę, że po prostu polecę na twarz na dół. Tak, tak przynajmniej mam takie zawsze przeczucie. Um, I właśnie idę po pranie, ale strasznie pada deszcz na dole, no więc nie wiem, czy wyjdę, czy nie. A przy okazji zrobić sobie kolejną herbatkę, bo jest godzina szesnasta trzydzieści, siedemnasta jakoś tak. Ja za około dwie godziny będę wychodziła z domu, bo dzisiaj idziemy na e, pastę.
Na wieczór z włoską pastą, bo zaprosił nas jeden Włoch, Giancula, Giancula, <laughs> żeby właśnie, żebyśmy spróbowali prawdziwej włoskiej pasty carbonara. I ponoć taka prawdziwa pasta carbonara jest tylko z właśnie z makaronem i z mięsem, więc spróbujemy dzisiaj, jak to kosztuje. A ja właśnie nastawiłam już wodę sobie na herbatę i zmierzam tam, gdzie pada deszcz. Mam nadzieję, że niezbyt bardzo. Bardzo. Więc chyba poczekam, aż przestanie aż tak padać. No nie wiem, czy mam na co czekać, bo i tak będzie pewnie padało. Bo jest taki... Dobra, raz się żyje, wychodzę, idę po moje pranie. Może nie będę zbyt bardzo mokra, zmieniłam wcześniej skarpetki, bo miałam całe mokre. I okej. A, znowu weszłam do tutaj. Aha, to się jeszcze pierze, jeszcze pięć minut. I ogólnie znowu weszłam do tej kałuży, co wcześniej. I znowu mam mokre skarpetki, a nie mam już innych, bo to są moje ostatnie czyste. Reszta cała się pierze. O, i drugą też zamoczyłam. Dobra. Um, to jeszcze muszę czekać pięć minut. Się o wiele dłużej pierze niż się miało prać. No ale cóż, takie życie. Jakoś to przeżyję. Będę musiała to polewać jeszcze raz w moich klapkach. O, nie, nie, nie. Dobra. Pewnie mi nie słychać, bo się gotuje woda, więc do zobaczenia później. Dobra, druga próba um, odebrania moich, e, moich tych, jak to się nazywa? Mm, prania, mojego prania. Może się uda, może nie. Zobaczymy. Um, czy ja w ogóle to światło gaszę? Ja świecam, okej. Okay. Ach, to zawsze to mnie przeraża. Będzie mnie zawsze przerażało i tyle. Mm. I właśnie czytam najlepsze momenty z książki Harry'ego, trzeciej części. I pamiętam, jak byłam młodsza, to zawsze wracałam do tych części. Czytałam je powielokroć, bo tak lubię wracać do ulubionych momentów. I wypożyczyłam też od razu drugą, znaczy nie Harry'ego Pottera, ale jedną z moich ulubionych książek, czyli Zmierzch. Będę sobie czytała Zmierzch później, jak skończę Harry'ego Pottera, więc tam też uwielbiam wracać do niektórych momentów. Tak, wiem, Zmierzch dla niektórych to jest głupie, ale... I znowu mam wodę w bucie. A naprawdę lubię Zmierzch. I tyle. Dobra, ja wyciągam moje pranie, bo się już skończyło. I znowu zamoczyłam moją koputę. No nie. I jakimś cudem całe moje pranie się zmieściło. Jak widzicie, tu mam taki stojaczek na pranie. I właśnie pięć takich półeczek. Tutaj też mam na moim grzejniku bluzę. I jeszcze <laughs> zrobiłam coś takiego. Ale się zmieściło wszystko, więc się cieszę. A ja wracam do czytania książki, bo za chwilę muszę wychodzić, więc jeszcze lecę wykorzystać ten czas. Okej, ja powoli wychodzę z mojego pokoju. Jest za piętnaście dwudziesta i ja mam autobus za trzy dwudziesta, to jest pod mojego domu, niedaleko, więc już muszę wyjść. Będę dzisiaj też używała po raz pierwszy mojej Leap Card, tutaj takiej po prostu karty zniżkowej. Mam tu dziesięć euro, jak na razie doładowałam przez internet, przez kartę, więc zobaczymy, czy zadziała, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Jak nie, to mam też gotówkę, więc spokojnie. Ja już lecę, nie chcę wodzić, bo tam jest strasznie zimno i tam bardzo wieje deszcz, bardzo Wieje deszcz. Bardzo pada deszcz i bardzo wieje. Najchętniej bym została w łóżku i bym czytała dalej, no ale cóż. Idę na kilka godzin na e, pasta party, można tak to nazwać? <laughs> Zobaczymy. Wiem, że będzie pysznie, no bo włoskie jedzenie nie może być inne niż pyszne. A ja lecę, bo się spóźnię, nie chciałabym się spóźnić. Pewnie będę chwilkę przed czasem, ale to lepiej być przed czasem niż się spóźnić. Więc do zobaczenia już pewnie w autobusie. I wygląda na to, że jestem sama w autobusie. Okej, ja jestem już na kampusie, powoli dochodzę do pierwszych budynków. E, I teraz muszę znaleźć akademik właściwy, właściwą wioskę i właściwy domek i właściwy pokój. To czasem graniczy się z cudem. Ale mam nadzieję, że mi w miarę szybko pójdzie, chociaż ten adres, który mi napisali, to jest tak niezrozumiały, że no cóż. Miejmy nadzieję, że szybko pójdzie. E, I prawie nikogo nie było w busie. Byłam tylko ja i jakieś dwóch in, dwie inne osoby. I użyłam mojej karty i bilety są o wiele tańsze, więc od razu <laughs> lżej na kieszeni o ponad dwa złote, więc to jest duża różnica. Mm. Dobra, ja lecę szukać, mam nadzieję, że znajdę. I teraz te fontanny tu są podświetlane w nocy. Tak świetnie wygląda. Już wam pokazuję. Patrzcie, świecą się. Wow. Tu są dwie. A tu jest jedna. Wow. E, ja właśnie wyszłam od znajomych i było świetny wieczór. Musiałam być jako pierwsza niestety, bo mam autobus ostatni. I jeżeli do niego nie wsiądę, to później muszę iść na piechotę. A że dzisiaj to strasznie wieje i jakiś tam jest alert. Ponoć mówią o tym w Europie. Nie wiem. Znaczy na pewno we Włoszech tak dziewczyny mówiły, że się mamy przejmowały. Dlatego nie chcę iść na piechotę. A szkoda, bym została dłużej, bo dzisiaj było naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo fajnie. No ale cóż, trudno. Właśnie jedna dziewczyna powiedziała, że kolejnym razem jakby się spotkamy, to że z chęcią mnie przenocuje u siebie, żebym nie musiała wracać e, wcześniej. Więc po prostu wow, niesamowite i to ktoś wyszedł sam z taką propozycją. Jestem zachwycona. Mm. No a ja teraz wracam do domu, idę na autobus, żeby się nie spóźnić. Ale tak, ale mam fajnych znajomych i tyle. <laughs> Mam nadzieję, że to się utrzyma do końca Erasmusa. Zobaczymy. A, świetnie. Akurat, o, zaczyna padać deszcz, jeszcze lepiej. Właśnie to, o czym mówiłam, że tutaj dzisiaj jest taka pogoda. No, to Irlandia. Ale właśnie chciałam powiedzieć, że to strasznie dziwne iść tutaj teraz w nocy samemu, bo tu zawsze jest masa studentów. A teraz jestem sama. Takie skróty, skróciki tutaj są. Och, dziwne. No, zobaczymy, czy coś jest w Stables, czyli tutaj w barze miejscowym.
Próba, nie mam pojęcia, która, niezliczona, ale nareszcie udało mi się wysiąść na tym przystanku, na którym chciałam, czyli na tym najbliżej mojego mieszkania, mojego pokoju, bo zawsze to było albo przystanek wcześniej, albo przystanek później, nareszcie ten, który chciałam. I w ogóle jest dzisiaj pełnia, czyli nie będę mogła spać w nocy. Mam nadzieję, że po pełni, że po tym okresie, e, gdy księżyc jest w pełni, w końcu będę mogła spać normalnie. E, i że się może troszkę wyśpię, chociaż wydaje mi się, że dzisiaj znowu pójdę późno spać, bo jeszcze muszę spełnić mój cel, czyli zmontować dla Was filmik dzisiaj. Wcześniej mi się tego nie chciało zrobić, jakoś tak myślałam, że może sobie odpuszczę, że jutro nie dodam filmiku, ale teraz myślę, że nie. Nie ma tak łatwo. Jak coś sobie postanowiłam, to to muszę spełnić, więc <laughs> mam już wszystko poukładane po kolei, jak to ma być, ale muszę to jeszcze raz przeglądnąć i zatwierdzić. Więc lecę to zrobić. Juhu, jeszcze powinnam wymyślić tytuł do mojego bloga na uniwersytet. Zobaczymy. A ja właśnie wrócę do domu, więc pa pa.